I hate everything about you. Why do I love you? I hate everything about you. Why do I love you?
Hej moi drodzy, z tej strony Manta, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mojej serii Zagrajmy w Crysis e, i dzisiaj kontynuuję, kontynuujemy sobie już chyba moją znienawidzoną misję Recovery, której naprawdę nienawidzę. Nie wiedzie mi się ona, nie wiedzie mi się w niej, może tak lepiej to ujmę. E, no i cóż, mogę mieć tylko nadzieję, że teraz pójdzie lepiej, bo poprzedni odcinek to również była masakra, znaczy... Jeżeli chodzi o umieranie, to nie było tak źle, ale nie, ogarnia, nie ogarniałem, jak te czołgi mam zniszczyć. Ta wyrzutnia rakiet ich nie zniszczyła, nie wiem czemu. Eee, przynajmniej tego jednego, więc cóż, mam nadzieję, że teraz będą, będą jakieś wyrzutnie inne jeszcze. Może uda mi się znaleźć. Bo na pewno wyrzutnie, wiem, że granaty nic nie pomogą tutaj. Eee, ja jestem tutaj. Znowu gra laguje na początku, jak to zwykle bywa. Okej. Fuck. Widział mnie. Cholernik mnie widział. Aha. Taki bajer. Dobra, odjechał. Przynajmniej na chwilę. Na razie sobie pozbieram amunicję. A tu byłem w tym domku. Gdybym do tego mógł wsiąść. Cholera. Nie, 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 nie. To już chyba moje ostatnie chwile.
Fuck, może uda mi się ukradkiem przejść. Nie widzi mnie. Ja sobie pójdę jeszcze tutaj do tego budynku. Siema ludzie, wróciłem do was.
Come out and fight! Cover me! Reloading!
Tym to ja czołgu nie rozwalę. Fajnie, granaty. Ludzie, tylko ja potrzebuję wyrzutni. Łap to chwało. Plecy. A wyrzutni jak na złość nigdzie nie ma. A wyrzutni jak na złość nigdzie nie ma, dokładnie. Wejdę tu. Położę się. Wyłączę maskowanie jeszcze raz. Hmm. Kurde. Nie, on mnie, Jezu, by mnie przejechał. Jezus, gdzie ja jestem? W jakichś kiblach chodzę. Jeszcze raz do góry.
Na upartego. God damn it. Nie, nie wiem. Nie wiem naprawdę. Piechoty tu już w zasadzie nie ma, są same czołgi, te dwa zostały. O cholera. To je łatwo palne. Jezus Maria. Ale tragedia. Super. O Boże. Nie wybuchnie. Tu coś będzie. Nope. Nie, już naprawdę nie mam pomysłu. Nie mam pomysłu, gdzie mogę cokolwiek zrobić i znaleźć. Jest mi z tego powodu strasznie źle. Eee, kurde, garnki. Ja pierdzielę. Ludzie, dajcie mi jakąś broń, a nie garnki. Ja tu przyszedłem walczyć, nie gotować. Co tu jest? Parasol. Super, może jeszcze stół sobie wezmę. Przyda się. Będzie tarczą moją. A czekajcie, w tym się dało jakoś, jakieś tryby strzelania były, tak? Ja w niego wjadę. Żal, nic to nie dało.
Fuck, ja może na ten czołg wskoczę. Jeżeli mogę. A wiecie co? Spróbuję. Hehe, super. Możesz zmienić poziom trudności w menu opcji. Nie, nie dziękuję. Eee, na ten czołg da się wskoczyć. Jestem tego pewien. Albo się, albo się nie da. O ciul, ale mnie wywaliło. Jeszcze raz, poczekam, aż będzie stał w miejscu. O, rany, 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 rany. Ale cały czas nie daje mi spokoju to, dlaczego... Ojej, jakieś przegrzanie. Kurde, amunicja. Ja nie chcę amunicji. Zaraz tu pieprznie. Co jeżeli... Okej, co teraz? No mam te nieszczęsne granaty. Co, położę tu granat? Przeżyję to. Czy czołg się zaczął palić? Jeszcze raz. Hehehe, pało. Dobra, ale co? Fajnie, tylko co teraz? Strollowałem grę. Mam jeszcze jeden granat. Nie, nie mam nic. Jasny gwint.
Przecież to jest bez sensu. No i co ja mam teraz zrobić? Starać na niego czy co? I don't know. Dobra. Chyba mu się znudziło. A z pięści byś nie chciał. Ja pierdzielę, nie. Lolololo. A strzelajcie se w cholerę. Nie, ja naprawdę już nie mam pomysłu. By to były jakieś wskazówki, gdzie co jest, a tu nic. Chyba że zwaliłem akcję i... Nie wiem. Nie wiem już sam. Eee... Cholera, no tu byłem milion, milion razy, jak nie więcej. I tu nic nie ma. Idę dalej. Tu jest to auto, tu też byłem. Eee... Tragedia jakaś. Hmm. Gazetą go rozwalę. Aha, wywaliłem wszystko. Super. Ludzie, bez jaj. Tu jest jakieś, nie wiem, coś. Probably tu coś będzie. Albo nie. Niech mnie to powoli wnerwia, wiecie.
Keep a lookout. You American pig! Moving out!
Jakie ja mam szanse w starciu z czołgiem?
You hear that? Here close. Check it out.
Hehe, strzelam mu do działa. No nie, naprawdę, robię takie coś, bo nie wiem kompletnie. Widzicie, nie ma tutaj...
Show me where.
Ej ludzie, ale tam da się jakoś przełączyć na ogień inny. Czekajcie, bo już sam nie wiem. Eee... Pojazdy. Światła. Helikopter. Przybliżenie. Zmiana siedzeń. I don't know. I don't fucking know. Nie. Nie, po prostu, kurde nie. Nie ma żadnej wyrzutni rakiet. Nigdzie. Mam to w dupie, idę przez ogień. Tragedia. Amunicja pełna, jak miło.
Come on and find you big section.
Shotgun.
I hear him.
Let's get. Oh!
<coughs> Nie. Ja to powoli parolę. Jest jeszcze jedna opcja, że na ty, że te działka... Cholera, że te działka, yy, one mają po prostu jakiś drugi tryb strzelania i... Może w ten sposób. A jak nie, no to naprawdę nie wiem. Piszcie w komentarzach, co tu zrobić. Bo nigdy jeszcze nie miałem w sumie takiej sytuacji. Zawsze było jakieś lamienie. Wiadomo, ja... Widział mnie. This is the end.
Keep a lookout. Show yourself.
Właśnie, te, to, właśnie tak jak wam mówiłem, te działka muszą mieć jakiś drugi typ strzelania, bo nie ma po prostu bata.
Could be hostile.
Ojej, czołg tu przyjechał, ale w sumie mam wywalone już, jestem w budynku.
Oh! There he is! Oh! Oh!
Za późno. Jeszcze wyżej piętro jedno. Patrzcie. Never mind. Łapcie granat, bycze. On ma wywalone po prostu. A ja nie wiem, co mam zrobić. Ej, ale chwileczkę, bo on mi coś pokazuje, jak naciskam. Zejdź z tego działka i wejdź na to. Nie, no nie. Co tu ma w zasadzie być? Ten czołg się już pali.
No czołg się pali, ale bardziej się zapalić już nie chcę. He, co by tu jeszcze... Nie wiem, nie wiem naprawdę. Czekajcie, bo tu jest... Jest ta zmiana tego trybu ognia, ja nawet nie wiem jak. X? Nie, ja wychodzę, bo... Nie, ja nie wiem. Tylko za późno, ziomek. No nie wiem, nie wiem. Tu nic nie ma. <sighs> Zaraz mnie szlak trafi, wiecie. Nie, <laughs> to jest, to jest jakieś chore. Ludzie. Ja sobie wejdę do góry, żeby teraz niczego nie spieprzyć. A już myślałem, że to jest magia starych gier, że jeżeli spieprzysz coś, musisz od save'a robić poprzedniego, tego wcześniejszego, bo jak gra się zapisze, to lipa, ale tu jednak nie. Tu jednak nie, jednak nie, moi drodzy. Jeszcze wyżej sobie wejdę. But away, czemu nie? Jeszcze chwila. Nie chcę tego spieprzyć.
Nomad, I'm still seeing armor out there. Clear a path. I'll get the hostage out.
Okej. Eee, jeszcze jedna rakietnica jest. Jezu, to nie ten pokój. Czy te naboje... Tak, mogę wziąć granaty. Błyskowe. Okej, dobra. Z pistol... strzelbą wejdę tam szybciej. I trzeba kończyć, trzeba kończyć tą zasraną misję.
Okay, the armor's clear.
Nice.
We're getting ready to move. Nomad, proceed to the rendezvous point.
Roger.
Gra zapisana. No i moi drodzy, w tym odcinku, w tym budynku robię save. I moi drodzy, to było na tyle. Mam nadzieję, że te dwa odcinki lamienia jakoś zniesiecie. I to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał pomimo okropnego lamienia. Trzymajcie się, bye bye.